Poganianie czy zapraszanie? Obniżanie poprzeczki, dębowanie, a układ nerwowy konia. Gwałtowne reakcje konia bardzo często nie są problemem behawioralnym, tylko odzwierciedleniem stanu układu nerwowego. Jeśli w obecności stresora używacie awersji, na przykład poganiając konia batem, to aktywuje się mechanizm unikania. Układ nerwowy jest już pobudzony, a każde machnięcie i każdy krok w stronę stresora jest jak gumka na tym arbuzie, doprowadzając ostatecznie do wybuchu, czyli wejścia w tryb walka lub ucieczka. To tłumaczy tak wiele dantejskich scen na filmikach z odwrażliwiania. Alternatywą jest wspieranie konia w pokonywaniu własnych słabości. By być prawdziwym liderem, należy konie wspierać, zachęcać i, co najważniejsze, dawać im wybór. Koń może odejść, ominąć przeszkodę i to nie jest porażka, tylko informacja, że coś było dla niego za trudne. Wtedy wkraczamy z koncepcją obniżania poprzeczki. Jest to znana wszystkim ze skoków koncepcja, która może mieć zastosowanie w każdym typie treningu. Oznacza to, że w trudnych momentach ułatwiamy koniom zadanie. Pracujemy tak, by miał on poczucie sukcesu. I właśnie wtedy zaczyna się zmiana w układzie nerwowym, gdy koń nie jest zmuszany, a trudność rośnie stopniowo. Aktywujemy system ciekawości, czyli tak zwany seeking system, który, uwaga, hamuje system strachu. Dlatego podczas takiej pracy, nawet w obecności stresorów, zamiast wybuchów mamy dużo więcej spokoju, więcej myślenia, współpracy, a w praktyce oznacza to, że koń pozostaje zdolny do przetwarzania informacji, a proces uczenia zachodzi w stanie regulacji, w stanie podejmowania świadomych decyzji, a nie w reakcji obronnej, czyli walki lub ucieczki. Taki trening buduje długofalowe zaufanie konia do człowieka jako przewodnika, a koń zaczyna cieszyć się tym, co robi, a z minuty na minutę, z treningu na trening staje się coraz odważniejszy.
Ekstra. Tylko było trochę szerzej, wiesz, więc ja nie wiem, czy ona przeszła po zwężeniu, ale próbuj. Super! Tak, nagródź, nagródź. <laughs> Aha. Trochę trudne, wiesz? Ja myślę, że możemy jej ciutkę... O, tak? Brawo! Super! Ekstra!